Jak tam leci? Witam was w czwartym odcinku z Brawl Stars i jak widać przy, przywitał nas już tu prezent codzienny. E, tu o, sobie odbierzemy pin Dar do Darila. Fajny. Jutro dostaniemy ulepszenie go na siódmą moc. Spoko. W ostatnim odcinku odblokowaliśmy kluby E, oraz te mutacje. Wiecie co? Ja, ja wychodzę. Ja tworzę własny klub. Klub Makumba. Proszę bardzo. E. O, nie stać mnie. To dołączę do jakiegoś. Hmm. Może... A wyszukajmy, czy takiego coś istnieje. Głupi klub. Co my tu mamy? Klub. The Dump Club. Tak z ciekawości zobaczyłem. No powiem, że... A dołączmy do jakiegoś... To można dołączyć. Dobra, dołączamy. Czy jesteśmy w jakimś klubie? Teraz sobie zagrajmy znów kolejny... E, kolejną gierkę naszym e, Brokiem z, z mutacją. Tu, tu. Lecimy! Wygramy to. Piu i bum. Coś, co to jest? Poko loko. Nie! Oh. Kurde, troszkę za bardzo uwierzyłem w swoją siłę. Poległem na niej, a okazuje się, że tu nie jestem taki silny. A ty? Oho. Piu, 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 piu. Jest, zniszczony. A, e. Bum. Wygraliśmy. Sobie odbierzemy. O, co tu będzie w ogóle? Tak. Spraye? Hmm, interesujące. Coś tu mamy nowego? O, drop. A to było już stare, po prostu tego nie odebrałem, nie?
Dobra. Będziemy sobie tak trochę pogramy, nie? Chłopiec z balonem, czyli gaz. Tak mi się wydaje, że to był gaz. Bum. Zyskujemy na mocy. Ten gościu mi się bardzo podoba, bo on zadaje śmiertelne obrażenia i ma fajny zasięg. Tylko z H P jest słabo. Tu jest. Hmm, gdzie jest moja ofiara? Mhm, gdzie ty jesteś? Let's do this. Upsi. Zabiłem kogoś przypadkowo oczywiście. A teraz spuszczę na kogoś deszcz. Że co? Kurde, przypadkowo użyłem ulta, ale to nieważne. I tak go pokonam jednym strzałem. Chodź tu, Primo. A z Primo może być... Nie ma problemu. jedenaście win streak. Tu, tu, tu. A co to? Godzilla City Smash? Dobra, zagrajmy w to. Jestem ciekawy, na czym to polega. Że co? Ale że jak? Dobra, weźmy... A! Jestem Godzillą! Panato! Człowieku, panato! Godzillą jestem. <gasps> Jakie to obrażenia bije! I, aha, tu chyba chodzi o to, żeby miasto niszczyć. Bum! Dokonam sabotażu na ich mieście. Teraz wyceluj tym. Chyba wygrywamy.
Ej, no wygrywamy. Pum! O Jezu, jak ja mam mało H P. No i zginąłem. Ale przynajmniej wygrywamy. Popatrzcie, ile oni mają tego, ile my mamy. Serio, oni pozwalają tej Godzilli tu na spawnie tak siedzieć? Nie, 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 ale oni są słabi. Słabi są. Back to boom! Eee, skuter. Kurde! Dalej, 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 dalej. Dalej, pomóż czarodzieju. A ty sobie idź. Jest, wygraliśmy. I co za to dostanę? O, spray. A, dobra, dobra, to chodzi o to, że... Dobra, spray odblokujemy, że jak przegrywasz, to dostajesz najsłabszego dropa star. O. Okej. A, a jak... Um, um, jak wygrasz, to dostajesz to jajko jednolosowe, takie mutant. Fajnie, powiem fajnie. Postaram się wygrać wszystko, chociaż pewnie tego nie zrobię. Od razu muszę wziąć Godzillę, bo, bo gram z takimi tragicznymi chłopami. Daj, kurczę! It's time to the boombox. Rocket Rain! No i... Że co? Serio pozwalamy im na takie coś? A sami, sami nic nie robimy, nie? E! No nie, misie! Daryl, zrób coś! Halo, am, albo nasza Godzilla? Gdzie jest nasza Godzilla?
Idź sobie. Daryl! Zrób coś! Hehe. No widzisz, oni wygrywają, a ten Daryl... Ś, ś, go to bawi, kurde. Niż tam. A ty giń. Dalej. Dobra, będę defenderem. Halo! Halo, panie Daryl, co się kurde nic nie robi? Dobra, nie, ja gram z jakimiś przygłupami. Polecam. Cześć, przy... Gram przy... z przygłupami gram, nie? Z przygłupami. Ja nie mogę! Gram z takimi przygłupami. Ale nie, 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 no przygłupy jakieś. Dobra, kurde, randomowe leszcze. Jestem na nich zły. Dobra, Godzilla chociaż coś tam zrobi. Halo? Wygraliśmy. To byli naprawdę randomowe leszcze to były. O, teraz ja muszę wziąć Godzillę, bo nie da się tak grać, nie? O, jestem na środku, to perfekcyjnie. Ja. Nie ty, bo ty grasz słabo pewnie. Dobra.
No i to się nazywa porządna gra. Jeśli ich Godzilla jest u nas na bazie... Dobra, jest, ale... Ja to biorę, słuchasz? Ja. Bam! Ty nie żyjesz. Dobra, nabity. Wdzieram się w ich miasto. Shot. No i tak to można grać, jak się jest Godzillą. Bum! Zostało mi jeden procent miasta. No i słuchajcie. To było akurat... Mam czternaście pasy chyba. Win streak card, czyli pas, co nie? Tu coś nowego? Nie, niestety. Ciekawe, co będzie z tych jajek, tak szczerze, nie? Bardzo mnie to interesuje. Proszę, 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 nie idźcie po Godzillę, proszę. Oni mają... Dobra. Nie! Czemu? Ja idę im niszczyć Godże, nie? Go, Godzi. To, toś... Dobra, celuję już automatycznie. Podejdzie do Godzilli. Polecam, ale wygrywamy sporą przewagą. It's go time. Boom! Bombastico! Dalej, dalej. Lecimy na ich miasto. Wygrywamy. Oszamia-, oszałamiającą przewagą. Wiu, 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 wiu.
Na to nie pozwolę. No, mam nadzieję, że coś fajnego wydropi z tych jajek, o które tak bardzo się staram. Co jest? Nie co to? Te!
I'm only here for the trophy.
Mamy Emz. Colt wydaje mi się lepszy. No dalej, gramy! Czeka opening, yeah! Dobra, lecimy! O, jak widać, oni wszyscy mają mutację. To wieście, wy, wy, wy bierzcie Godzillę, tak? Ty bierz Godzillę, ja się zajmę ich Godzillą. Dobra, ich Godzilla załatwiona. Niestety przeważają miastem, trzeba to szybko nadrobić. O ty! Boombox. Come on. No chodź tu. Boisz się? Boisz się? Boi się chłop. Brat się boi, nie? Nie, ja popełniam samobuja, nie? Włażę w niego i... Ej, oni mają tylko cztery procent! Lecimy na ich miasto. A nie, ja im zdefuję, nie? Ja, ja sobie zdefuję. Naszej drużynie. No i proszę bardzo. Takie coś mi się podoba. Bardzo mi się podoba takie coś. Jak będzie coś fajnego z tych jajek, to super. Tylko słyszałem, że z nich tylko kosmetyki mogą wypaść chyba. Czy jakoś tak. Ja idę na Goji. Mają przerąbane, nie?
Kurde. Nie, nie! Proszę. Ugrajmy to. Proszę was bardzo. Proszę bardzo! Nie, nie! Nienawidzę ich! Nienawidzę! Nienawidzę ich! Nienaw... Tak to się musiało skończyć! Boty, rozumiecie to? Prawie byśmy wygrali, ale oni postanowili sobie zrobić wakacje i stać w miejscu. Przynajmniej mamy pięć jajek. Rare? O, mutacja, fajnie. O, to jest ta, co dużo bije atakiem. O, fajnie, ustawię sobie. Tu, tu. I co? Fajnie. Kolejna mutacja. Ej, zarąbiście. Powiem tak. Wygralibyśmy, gdyby nie Godzilla stojąca w miejscu. Nie? To jest powód. Łocie kurde. Do wszystkiego mam, do każdego. Nie, nie chcę. Dobra. Tym końcem, właściwie tym końcem tego wydarzenia zakończymy ten odcinek. Siemandero, pa.